Przetwornik cyfrowo-analogowy, w skrócie nazywany jako D A C, to układ w formie kości o konkretnym oznaczeniu modelu w postaci zarówno cyfr, jak i liter. Jego zadaniem jest przetwarzanie sygnału z postaci cyfrowej na analogową. Oczywiście możemy także spotkać się z osobnymi urządzeniami, jakie możemy wykorzystać na przykład w sytuacji, kiedy chcemy podłączyć ze sobą telewizor za pomocą kabla optycznego oraz wzmacniacz stereofoniczny nie posiadający takiego portu. Wtedy z pomocą przychodzą nam najczęściej właśnie takie produkty, które przyjęło się nazywać także D A C-ami. Jest to także element decydujący czasem o wyborze urządzenia, niemniej jednak należy pamiętać mm, o tym, iż jest to jedna ze składowych, dlatego tak czy inaczej warto się udać na odsłuch. Dołączając go do istniejącego systemu, również możemy za pomocą cyfrowo-analogowego przetwornika zmienić i polepszyć jakość dźwięku naszego systemu. Dzięki temu jest to jedna z tańszych modyfikacji, jakie możemy wprowadzić w obrębie naszego zestawu, co bezpośrednio przełoży się na jego jakość.